Tadam! Witam Was serdecznie. Oto jest mój cel numer dwa, w końcu zrealizowany, Minimus. Jestem na stabilnej orbicie Minimusa. Właśnie to jest pierwszy przelot nad powierzchnią. No, wygląda to na księżyc zbudowany prawdopodobnie nie tylko z jakiegoś pyłu, ale być może z wody. Wygląda troszeczkę, jakby to był taki brudny lód. Może się mylę. Taka zielonkawa kolorystyka jednak by wskazywała na to, że to może być jednak zawartość wody. No i spójrzcie, gdzie ja jestem, gdzie moja piękna sonda doleciała. W stosunku do poprzednich wypraw zdecydowałem się jednak usunąć jeden zbiornik gazu do silniczków korekcyjnych, jeden zbiornik paliwa i podejrzewam, że moje problemy wynikały z tego, że sonda była jednak za ciężka i nie mogła się oderwać od orbity wokół Kerbinu, startując z niej. Tak mi się wydaje, chociaż nie jestem do końca tego pewien, natomiast metodą prób i błędów akurat doleciałem takim zestawem. Spójrzcie, orbita jest oczywiście dość jajowata. Zostało mi jeszcze trochę paliwa, trochę, nawet połowę paliwa mi zostało, więc mógłbym tą orbitę skorygować, ale nie wiem, czy nawet mam taką potrzebę, ponieważ tutaj w najniższym punkcie zrobimy sobie jakieś badania. Może, może mógłbym jeszcze obniżyć troszeczkę orbitę, żeby jeszcze niżej przylecieć. W przeciwieństwie do Muna, Minimus ma bardzo dziwną powierzchnię. Nie widać jako takich kraterów. Jest to bardziej taka bryła jakiejś dziwnej masy. Podejrzewam, że właśnie mieszanki jakiegoś kosmicznego pyłu i lodu. Wygląda to troszeczkę jak taka stacjonarna kometa. No ciekawe, ciekawe. Bardzo chętnie bym na tym wylądował, pobrał próbki, przekonał się, co to tak naprawdę jest. Natomiast tak czy inaczej cel został zrealizowany. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Jakich emocji ta gra potrafi dostarczyć? Chyba z tydzień czasu męczyłem się, żeby dolecieć na Minimus. Wiem, że wielu osobom to idzie szybciej, ale pamiętajcie, że ja gram w trybie naukowym, nie gram w trybie sandbox, czyli nie mam wszystkich części, żeby sobie zbudować rakietę marzeń, tylko muszę budować w oparciu o to, na co mam punkty nauki, a punkty nauki oczywiście z wypraw się pozyskuje, więc, więc to wszystko stopniowo się odbywa. Ja sobie tutaj pobiorę próbki. Zobaczymy, Próbki zostały pobrane. Musiałem przerwać nagrywanie, ponieważ znowu ktoś mi tutaj przeszkodził. No ale niemniej jednak relacje z wyprawy macie. Mój sputnik jest w tym momencie po wysłaniu danych w zasadzie już bezużyteczny, ale to była jego jedyna funkcja. Troszeczkę tych danych żeśmy otrzymali, punktów nauki przybyło, więc w zasadzie jest to no po prostu kolejny bardzo dobry krok tutaj. Bardzo frapuje mnie ta powierzchnia Minimusa. Bardzo mnie interesuje, z czego on jest zbudowany. Ja specjalnie w żaden sposób nie czytam sobie niczego o tych planetach, na które się wybieram. Nie, nie czytam żadnego składu, nie czytam nic. Wiem tylko, że są. Dzięki temu frajda z odkrywania jest większa. Ale obstawiam całkowicie, że to jest w dużej mierze zamarznięta bryła lodu i, i pyłu. Tak to wygląda. Może jeszcze jakieś ciekawe pierwiastki tutaj występują. Musimy się przekonać, wysyłając tutaj jakąś, jakąś misję z bardziej specjalistycznym sprzętem, no ale to dopiero jak ten sprzęt odkryję i jak będę nim dysponował. Oczywiście również misję załogową. Wkrótce, wkrótce. Dobrze, moi kochani, to wszystko. Trzymajcie się, do następnego razu. Pamiętajcie, żeby kliknąć tą łapkę w górę, jeżeli materiał Was chociaż trochę zainteresował i, i generalnie jesteście za tym, żeby tego rodzaju materiały, relacje pojawiały się, no to pamiętajcie, by klikać te łapki w górę. Możecie zostawić też jakiś komentarz. Tymczasem do usłyszenia. Hej!